Hejo. Siema, siema.
Cześć. Jak się macie?
Zgret w krainie deszczowców.
Nie śmiej się ze mnie. To nie jest śmieszne.
<laughs> Pomachaj do publiczności.
Okej, powiedz mi, jak wygląda tutaj twój dzień? Jaka jest taka twoja rutyna codzienna teraz tutaj?
Jem.
Mhm.
Jem śniadanie. Potem obiad.
Pamiętam, tak że tak powiem, poranną toaletę, tak jak zawsze, rutyna. Myłem zęby, tak jak zawsze. I jeśli chodzi o ten moment, to było urwanie filmu. Po prostu nie pamiętam totalnie nic.
Był to dzień przed Nowym Rokiem, Sylwester. Przyjechałem do rodziców. Chciałem się odświeżyć, wykąpać, bo miałem iść na imprezę ze znajomymi.
Ten felerny dzień miał miejsce jakoś po świętach Bożego Narodzenia, nie wiem, styczeń czy luty. Wiem, że w każdym razie stała jeszcze choinka. Wzięłam prysznic, po czym usiadłam sobie na kanapie i córka chciała sobie pójść do łazienki się wysikać.
Poszedłeś się kąpać, tak?
Tak.
Możesz opowiedzieć?
Nie.
Dobrze, to ja ci będę zadawał pytanie, ok?
Dobrze.
Dobra.
Po około 2 godzinach obudziłem się na ziemi, przygnieciony szklaną szafką. Głowę miałem skierowaną w stronę kratki wentylacyjnej w drzwiach. No wiadomo, szkło się potłukło, byłem cały we krwi.
Odkręciłem wodę, wszedłem do wanny, tam był Junkers, gazowy taki piecyk do podgrzewania wody. No i w pewnym momencie zacząłem się źle czuć. Poczułem taką lekką słodycz w ustach.
Minęło może 5 minut, po czym ona zaczęła płakać i wołać z łazienki, a do łazienki miałam dosłownie 3 kroki.
Poszedłeś się kąpać, tak? I rozumiem, wstałeś z wanny.
Tak. Upadłem na twarz.
Mhm. Czyli to było nagle.
Tak.
2 godziny to było totalne zero. Tak jakbym po prostu spał. 2 godzinki snu, można powiedzieć, a to jest takiego no, niezdrowego snu.
Nie wiedziałem, co się ze mną dzieje absolutnie. Na tyle łazienka była malutka, że potrafiłem ręką sięgnąć do klamki, nie wychodząc z wanny. I uchyliłem drzwi i powiedziałem do mamy, że się bardzo źle czuję.
Ale tak jak wstałam, oparłam się o futrynę, to było tylko tak i na ziemię.
Co było dalej, Michał?
Coś mnie wyciągnął z wanny.
Hmm. Ile byłeś w wannie?
Nie wiem.
Dusiłem się. Udało mi się jakoś z tej łazienki wypełznąć, no wyczołgać. Za mną była smuga krwi, jeśli chodzi o to.
Ja wtedy próbowałem wyjść z wanny, ale nie umiałem, więc tak wypadłem z tej wanny, nie wyszedłem.
Naprawdę to były sekundy, w których nic nie czujemy, nie mamy tej świadomości, co się za chwilę może stać i
Gdzie odzyskałeś przytomność?
Na łóżku.
W szpitalu?
Tak.
I jakoś, nie wiem jak, po prostu dałem radę zadzwonić tylko do siostry. Nie miałem żadnego innego numeru. Pierwszy lepszy, siostra, pach. Nawet nie potrafiła mnie przez telefon zrozumieć, co ja mówię.
Straciłem przytomność. Ocknąłem się w szpitalu na izbie przyjęć,
Cała się trzęsiesz.
Mhm. Ile tam byłeś?
Nie wiem.
Mhm. Ale to były raczej tygodnie, raczej parę tygodni tam.
Tygodnie. Parę tygodni, tak.
Przebłyski ze szpitala, czyli właśnie jakieś tam podawanie różnych rzeczy.
bo gdyby nie była mama, to nie wiem, czy bym dał radę wyjść z tej wanny, bo ja traciłem świadomość.
Otwarły się drzwi do mieszkania i na całe szczęście wszedł mój mąż. W tamtym dniu akurat był jakiś śmiertelny wypadek na kopalni i wypuścili ich 2 godziny szybciej. Jakby ich nie wypuścili, no to
Powiedz mi, jak teraz będzie przebiegać twoje leczenie? Jak to teraz będzie?
Nie mam pojęcia.
Przede wszystkim ból mięśni, taki jakiś wewnętrzny ból, jakby wnętrzności nawet może bolały. No nie wiem, ciężko to jest określić, musiałby to po prostu ktoś jakoś tak no, przeżyć, czy nie wiem. W każdym razie nie życzę nikomu,
Dziewczyna dwa piętra wyżej, no niestety zmarła. Zmarła pod wpływem, no spóźniło się pogotowie, nikt nie zareagował wcześniej. Też brała prysznic, też się, znaczy kąpała się i niestety była rok starsza ode mnie.
jest to coś, czego ja, dorosła osoba, nie byłam w stanie wytrzymać, a co dopiero takie dziecko 3-4-letnie. Ja miałam wrażenie, że po prostu rozsadzi mi mózg.
Jakby macie jakieś teraz plany w najbliższej przyszłości?
Nie mam żadnych planów.
że można kogoś tak o pstryknięciem palców wyłączyć. Myślę, że każdemu by to trochę myślenie zmieniło, tak.
Na imię miała Iwona. Chyba Iwona. Iwona miała na imię.
To jest cichy zabójca. Nie czuć ani zapachu, ani żadnych innych objawów.
Co byś chciał jakby powiedzieć ludziom, którzy ignorują ten problem?
Nie ignorujcie tego.
Nigdy, nigdy nawet nie sądziłem, że może coś takiego się stać. O tym się tak niby mówi, ale człowiek w ogóle to bagatelizuje totalnie.
Jak ty to mówisz?
Poleciałem na Ibizę.
<laughs> Tak.